Ojcze, jesteś osobą, która prowadzi nas duchowo, a dziś w sposób szczególny, kiedy ukończy, skończył się apel dwudziestej czwartej Łowickiej Pieszej Pielgrzymki Młodzieżowej na Jasną Górę. Uroczystość, która ma niebywały charakter, pełna wybuchu miłości Bożej właśnie w tym roku. Chcę Ciebie oddać opiece tej, która była nieustającą pomocą, żebyś zawsze miał wsparcie w tej, która powiedziała Bogu tak, w tej, która była bramą miłości na świat. Abyśmy zawsze i Ty, i ja, i wszyscy, którzy będą wybierali się na Łowicką Pieszą Pielgrzymkę Młodzieżową, doświadczali Bożej miłości, Bożego pokoju, ale również tego, że Maryja zawsze jest z nami. Niech Pan Bóg Ci błogosławi. Wszystkiego dobrego i dziękuję Ci, że jesteś.
Dziękuję bardzo księdzu za trud, który ksiądz wkłada co roku w pielgrzymowanie.
Ojcze Dionizy, Ojcze Duchowny całej pielgrzymki, znamy się już trochę, mieszkamy niedaleko siebie aktualnie i chciałbym w imieniu swoim, ale też całej tej łowickiej pielgrzymki, z którą jesteś związany już od wielu, wielu lat, życzyć Ci wszystkiego, co najlepsze na drodze kapłańskiej, zakonnej, na pracy z młodzieżą i bliskimi Ci ludźmi, żebyś nigdy nie stracił tego zapału, tego swojego stylu bycia, który aktualnie masz, z którym po prostu, których, z którym po prostu się urodziłeś i którym rozpalasz serca wszystkich ludzi, których spotkasz na swojej drodze. Dzięki bardzo za wszystko i jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Żeby ojciec zawsze robił to, co kocha i co sprawia przyjemność.
Żeby dalej ojciec mówił z mocą, tak jak mówi do tej pory, bo za to księdza lubimy i kochamy z całego serca.
Żeby ksiądz był taki, jak jest, żeby się ksiądz nie zmieniał, bo jest ksiądz świetny.
Dionizy, krótko. Szerokiej drogi, dobrej podróży i szerokiej trasy, żebyś zawsze startował i dojeżdżał do celu. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy za długie
i mądre rozmowy.
Ja życzę księdzu tylko jednego. Pana Boga w sercu, na pierwszym miejscu i wszystko będzie na swoim miejscu. Szczęść Boże.
Ojcze Dionizy, życzę Ci wszystkiego, co najlepsze, żeby Wspomożycielka wiernych trzymała Cię zawsze w swojej opiece i nie zmieniaj się, dobra? Proszę.
Dużo czekolady!
Drogi księże Dionizy, pamiętam Cię z katechezy szkolnej, kiedy uczyłeś mnie na lekcjach religii o Panu Bogu. Mogłem Ciebie poznać w liceum. Cieszę się bardzo, że wędrujesz z nami. Dziękuję Panu Bogu za Twoje kapłaństwo, które jest kapłaństwem Chrystusowym i pewnie byś mnie zrugał, gdybym mówił tylko o Tobie. Dlatego dziękuję Ci, że głosisz Chrystusa całym sobą, tym co mówisz, tym co czynisz, jakie dajesz świadectwo. Niech Pan Bóg dalej Cię prowadzi. Jeździ zawsze bezpiecznie po, po Bożych drogach tym swoim motorem. Szczęść Boże!
Bożego błogosławieństwa.
Poczucia bezpieczeństwa.
Życzymy zacnemu księdzu jubilatowi, żeby miał w swoim życiu jak najmniej potrzeb związanych z naszą służbą, żeby mu cały czas e, wystarczyło tych Bożych mocy, Bożych świateł, e, a żeby nie było potrzeby wzmacniania jego e, działań, jego, jego misji, jego przekazu przez e, te wszystkie wzmacniacze, głośniki, kable, e, którymi my się zajmujemy. Wielkie szczęść Boże i wielkie Bóg zapłać za dar spotkania na pielgrzymim szlaku.
Chciałabym życzyć ojcu Dionizowemu tej mądrości Bożej, którą nas tutaj dzieli na tej pielgrzymce, aby, aby był taki radosny i pogodny, jaki jest.
Pogody ducha. Życzę tego, co najważniejsze, czyli błogosławieństwa Bożego, tego charyzmatu, żeby nigdy nie ginął, żeby zawsze swoją radość i miłość, jaką darzy Pana Boga, zarażał nas wszystkich pielgrzymów tutaj na L P P M.